Szturmowiec LEGO Star Wars. Chyba każdy kojarzy tą figurkę. Co drugiemu przeszła przez ręce, a co trzeci ją po prostu ma. Ale jaka jest historia tego figa? Tego dowiemy się w tym odcinku. Przyjrzymy sobie archiwalne edycje szturmowców i zobaczymy, jak wyglądały na przestrzeni czasu legowe wersje jednostek Imperium. Chociaż zwykły imperialny żołnierz wyglądał zgoła inaczej, to właśnie imperialni szturmowcy stali się ikoną i podstawą imperialnej armii. Ich celność urosła do rangi mema, z którego śmieją się nawet twórcy filmów, a ich minifigurkowe wersje od lat zasilają armię wielu afoli na całym świecie. Pierwsza minifigurka zwykłego szturmowca pojawiła się w 2001 roku, nie mieliśmy wtedy jeszcze żadnego odlewu blastera oraz co ciekawe główka tego Stormtroopera była całkowicie żółtą główką, bez żadnych nadruków. Dosyć dziwne. W 2005 roku zostały zmienione nóżki w tej figurce, a od 2006 roku główka szturmowca stała się całkowicie czarną główką. Również bez żadnego nadruku. 2006 rok przyniósł nam również zmianę w postaci kratownicy na tej części, gdzie są jakby usta szturmowca. Nadruki wówczas były jeszcze dosyć proste, a główka wciąż czarna, jednak w 2012 roku dostaliśmy nową wersję głowy szturmowca, który był ubrany w taką jakby balaklawę, na której nadrukowaną mieliśmy twarzyczkę z kilkudniowym zarostem. Pokazałbym wam ją tutaj, ale niestety wysyłka przedmiotu się trochę przedłużyła, dlatego no musicie zobaczyć na obrazku. W 2014 roku wyszła moja ulubiona wersja szturmowca, jest to cały czas ten sam odlew hełmu, jednak nadruki na nim poszły bardzo do przodu. Widzimy tu świetnie zarysowane kontury tego pancerza, zadrukowane nóżki, jak i obustronnie zadrukowany torsik. No były to już lepsze czasy, no i przede wszystkim nugatowa twarzyczka z grymasem. No bez alternatyw, no ale wiadomo czemu. Ta wersja szturmowca trwała aż do 2019 roku z jedną małą przerwą. Była to oczywiście przerwa na szturmowców z serialu Rebels. Tak, nowa animacja zyskała zupełnie nowe nadruki na hełmie szturmowca, lekko zmieniony pancerz, no i uproszczony nadruk, jeżeli chodzi o nóżki. Nadruk z tyłu prezentuje się w ten sposób, a twarzyczka... No, twarzyczki tutaj pozostały niezmienione. Raz była ta wkurzona, raz właśnie taka spokojna. W międzyczasie pojawiły się oczywiście stud shootery jako podstawowe wyposażenie naszych szturmowców, no ale nie jest to zbytnio chwalebna historia LEGO. Rok 2019 przyniósł nam nową wersję hełmu szturmowca. Jest ona odlewana z dwóch części i ma swoich wielkich fanów, jak i wielkich przeciwników. Mi szczerze nie robi aż takiej wielkiej zwady, ale wolę te starsze.
What did you say?
Jeżeli chodzi o główki, no to również w tych wersjach szturmowców LEGO zaczęło eksperymentować z kolorami skóry, żeby po zmienieniu koloru paska na biały eksperymentować również z płcią szturmowców. Wizerunek przeciętnego szturmowca Imperium przeszedł znaczącą zmianę. Ale jak było z innymi jednostkami? Dużo krótszą historię przemian ma Snowtrooper, który zaczynał od takiego specyficznego odlewu plecaka razem z kaskiem, hełmem.
Zdejmowaliśmy go w taki sposób. Dosyć podobny do OG wersji Boby Fetta, gdzie również w ten sam sposób mieliśmy zrobiony odlew. No, uważam, że to jest najlepiej wyglądający jetpack, tak swoją drogą, ale inna historia. Sam Snowtrooper miał czarną główkę, no był to pewien wymóg, żeby jego oczy, które tutaj były wydrążone, mogły być wypełnione w czarny sposób, tak jak soczewki Snowtrooperów. Jedyne, co w kwestii tej figurki zmieniło się na przestrzeni lat, no to tak naprawdę blastery. Dopiero w 2016 roku razem z bazą Echo dostaliśmy nową wersję Snowtroopera z zupełnie nowym odlewem, jeżeli chodzi o ten kask. Wizjery są tutaj już nadrukowane, a nie wydrążone. Dostajemy również nowy nadruk na torsiku. Jest on obustronny, jak również dostajemy tutaj plecaczek. Czasami on był wzbogacony jeszcze o taki element, no taki. No i tutaj Lego już mogło sobie pozwalać na typowe dla szturmowców kremowe twarzyczki. Ta wersja nie pozostała jednak ostateczna i obecnie mamy do czynienia z taką wersją Snowtroopera. Ma on zadrukowane nóżki przedłużające płaszcz, obustronnie zadrukowany torsik, dark tanowe rączki oraz, jak to na Lego przystało, najróżniejsze kolory skóry czy rodzaje płci. Sam odlew hełmu pozostał taki sam. Jeżeli chodzi o Scout Troopera, no to pewną ciekawostką jest to, że dostaliśmy go jeszcze zanim dostaliśmy zwykłego szturmowca. Pamiętam, że kiedy jako dziecko zaczynałem zbierać Lego Star Wars, no to był gigantyczny problem z dorwaniem tych Scout Trooperów. No i tak jak widzicie, jest to bryloczek. Po latach jakoś nie uzupełniałem, no bo przecież mamy tych nowych. Ale na razie zostając przy tym, mieliśmy dosyć prosty, acz bardzo udany nadruk. Jeżeli chodzi o hełm, miał on wydrążony ten wizjer i tak odlew tego hełmu był wykorzystany również przy pierwszej wersji klonów z Kashyyyk. Sama figurka nie przechodziła jakiejś znacznej transformacji, oprócz lekko zmienianych nadruków, nowej wersji główki oraz rączek zmieniony na czarny kolor, to tak naprawdę dużo się nie działo do momentu, kiedy dostaliśmy nowego, obecnego Scout Troopera. No i tutaj nadruk już po prostu deklasuje nam poprzednią wersję. Odlew hełmu jest również nowym odlewem, jest naprawdę bardzo ładnie wykończony, no dobrze znamy tą figurkę przede wszystkim z gazetek. Tutaj już jest również pełna dowolność, jeżeli chodzi o twarze, płcie, grymasy. A jeżeli chodzi o alternatywne wersje tej figurki, no to dostaliśmy ją w formie śnieżnej. Nieco ciekawszą historię mają Sand Trooperzy.
Look, sir, droid.
Chociaż ich pierwotna wersja to po prostu zwykły szturmowiec z nałożonym pauldronem, no to ta figurka miała kilka swoich przemian. Kolejny, a właściwie pierwszy taki pełnoprawny Sand Trooper to szturmowiec z kapsuły droida, gdzie na tym starym odlewie hełmu oraz starym pancerzu zostały zrobione przepiękne nadruki piasku. Wyświetla wam się tutaj, no bo to jest właśnie ta przesyłka, która nie dotarła na ten film.
Mieliśmy tam tą już słynną czarną główkę z nadrukowaną twarzą, no i dwa odróżniające się pauldrony. 2 lata później, bo w 2014 roku przyszedł do nas mój ulubiony Sandtrooper, również ma on umorusany tors, nową wersję nadruku umorusane piaskiem nogi oraz uwalony piaskiem hełm. Wygląda to po prostu prześwietnie. Dostał on również czarny pauldron oraz tak zbudowany plecak. Tak, to jest puenta, bo nie wiem, co więcej powiedzieć. No nadruk jest obustronny, co jest bardzo fajne, ta wersja również z tyłu była uwalona piaskiem. Po latach przyszedł jednak czas na zmianę i pojawiły nam się nowe wersje Sandtrooperów. Czyli ten finalny, można by rzec, pancerz szturmowca został uwalony piaskiem. No, wygląda to fajnie, ja lubię chyba każdą wersję Sandtroopera, nie jest to co prawda najlepsza, najlepszy był ten poprzedni, niemniej podoba mi się to. Dostaliśmy tutaj dwie wersje kolorystyczne pauldronów, nowe wersje plecaków, no i w tym wypadku również tył torsiku jest uwalony piaskiem. Wraz z wychodzeniem różnych gier i filmów LEGO prezentowało nam kolejne jednostki specjalne Imperium, w zależności od tego, jaki odlew był aktualnie używany przez nich. W ten sposób dostaliśmy na przykład Shock Troopera z Battlefronta. Tak, jest to imperialna wersja tego klona, co teraz lata w gazetkach. Szczerze uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych imperialnych hełmów, jakie są. W tym samym zestawie z Battlefronta dostawaliśmy również Jet Troopera. Mamy tutaj pięknie poniszczony, jakkolwiek to brzmi, ale pięknie poniszczony pancerz szturmowca, no i nowy wówczas odlew jetpacka. Film Solo dostarczył nam naprawdę ciekawą rzecz, ponieważ jest to szturmowiec patrolowy, którego hełm jest zupełnie nowym odlewem. Tak jak torsiki, nóżki, wszystko jest ekskluzywne stricte dla tej figurki. To było cechą charakterystyczną podserii Solo. Za to przed korzystaniem z aktualnych odlewów nie umknął szturmowiec artyleryjski. Dostawaliśmy razem z nim taką moździerz, która wygląda jak z drugiej wojny i trochę mnie dziwi, że była w Star Warsach, ale spoko. No i przepięknie zadrukowany torsik z wyjątkowym żółtym pauldronem, no i plecakiem nawiązującym do Sandtrooperów. Szkoda, że jak już robili szturmowców z Mando, to nie dali nam tego ogniowego. Film Rogue One przyniósł nam zupełnie nowy odlew hełmu, znany przede wszystkim ze Scarif Troopera oraz z kierowców imperialnego czołgu, jak i pilota Dartha Vadera w zamku Dartha Vadera. No ale to już nie było z Rogue One. Szturmowców ze Scarif dostaliśmy w dwóch wersjach, mianowicie takiej zwyczajnej jako żołnierza, no i takiej z niebieskim malowaniem jako dowódcy. Ich cena w czasie urosła do tego stopnia, że raczej nie polecam nikomu tego kupować z drugiej ręki. Dużo korzystniej wyszłoby nam zainteresować się tym kierowcą czołgu Imperium. Co ciekawe, jest to dokładnie ten sam mundur, który mamy w przypadku Scarif Troopera, tylko w wersji białej. No i nóżki ma trochę inne, ale minimalnie. Nadruk na hełmie z kolei różni się zdecydowanie. Mamy tutaj zupełnie inny wizjer i zupełnie inne oznaczenia. Nie możemy również zapominać o Death Trooperach z gangu Krenika Wyszli oni w dwóch wersjach, które różniły się nadrukiem samego torsiku oraz posiadaniem tego pauldronu. Jak widzimy, ten ma trochę taki bardziej dowódczy, zaawansowany, ten ma po prostu zwykły pancerz. No ale co było unikalne przede wszystkim w tej figurce, to hełm. Figurki Dark Trooperów prezentują się świetnie i myślę, że powinny znajdować się w każdej armii. Coś, co pewnie znajduje się w każdej armii, no to jest Mroczny Szturmowiec. Znamy go z drugiego sezonu Mandalorianina. Jest to właściwie robot, a nie szturmowiec, no ale w sumie należał do szturmowców, nawet chociażby z samej nazwy. Dostawaliśmy tutaj bardzo specyficznie zadrukowaną główkę, wygląda troszeczkę jak Rapton z Ninjago. Do tego dostawaliśmy fenomenalny odlewik hełmu. No a na nadrukowany torsik narzucaliśmy taki oto naramiennik. Shadow Trooper. Nie jest on kanoniczny, możemy go wykorzystywać sobie jako jakieś jednostki specjalne. Niemniej sama figurka pochodzi z gry Star Wars The Force Unleashed. No i ten szturmowiec umiał tak jakby pojawiać się i znikać. Dosyć irytujący przeciwnik. Zdecydowanie jedną z najpiękniejszych jednostek specjalnych są Range Trooperzy. Znamy ich z filmu Solo, ochraniali oni imperialny konwój. Figurka dostała unikatowy odlew hełmu, bądź co bądź dosyć rzadki biały blaster, przepięknie zadrukowany torsik, obustronnie oczywiście, zadrukowane nóżki, no i taki puchowy kołnierz. Wygląda po prostu fenomenalnie. Kolejna z tych figurek totalnie nie odstaje. Mamy tutaj szturmowca z Mimban. Ma on uwalony błotem i podniszczony pancerz szturmowca, zmodyfikowany hełm szturmowca. Mamy tutaj płytę czołową, która dodatkowo ochrania. Zadruk na torsiku jest oczywiście obustronny. I w tym wypadku dostajemy taką pięknie wyciętą pelerynkę, która ma imitować nam płaszcz. Jeśli mówimy o siłach specjalnych, no to nie mogło zabraknąć Inferno Składu. A tę wersję omówimy sobie kiedy indziej. Niemniej sama figurka imperialnego komandosa zasługuje tutaj na chwilę uwagi. Przepiękny hełm, jest to ten sam odlew, który mają AT-AT Trooperzy oraz piloci. Chociaż w tym wypadku dostajemy szczególne malowanie, no i charakterystyczne oznaczenie oddziału Inferno. Jeżeli chodzi o twarzyczki, no to agentów w Battle Packu dostawaliśmy trzech. Trzy takie same hełmy, czarny pas narzędziowy w tym wypadku, no i ten przepięknie zadrukowany torsik oraz nóżki.